Na radio.
Trochę
Proszę bardzo, S P trzy B M L.
S P sześć P T T.
Sześć Barbara Urszula Ksawero, S P trzy Brawo Mike Lima. No witam wszystkich tam zgromadzonych wokół, wokół twojego siteczka, nie? No i sprawka wygląda tak, że właśnie patrzę na eliminację. Gruzja, Polska, e, jajo do jaja jest na razie.
O!
O, i podają teraz, że Niemcy z Gibraltarem będą grali za piętnaście dziewiąta i tak dalej.
Brawo!
O, i tak to sprawka by wyglądała.
Zapytaj, jak ci słychać z porządnego radia Motorola.
Panie Rysio, no to pochwal się, panie Rysio, co pan tam robisz? Yy, yy, a jak ty wrócisz?
Przemiennik się sam rozłącza, tak?
O, S P sześć Barbara Urszula Ksawero, S P trzy Brawo Mike Lima.
On zaczął. Jeden i tak robi.
No to S P sześć, teraz już P T T muszę mówić. S P sześć, jak to będzie?
Paweł, Tadeusz, Tadeusz.
Paweł, Tadeusz, Tadeusz, bo jestem gościnnie w klubie, wiesz, to tylko z domu i na radyjku zaczekaj. Co to jest?
Motorola G M trzysta sześćdziesiąt.
A, Motorola G M trzysta sześćdziesiąt. I tak próbujemy i nikt się nie spodziewał. Ja nie oglądam, jest tam kompletnie obojętnie, czy wygrają, czy przegrają. Pies ich obgryzł, to mnie wcale nie, nie pasjonuje.
Pies i chuj.
Tylko biego, biegi i skoki narciarskie to jeszcze się tym pasjonuje, a tak reszta to mnie tam wcale nie tego. No a co to się stało? Ty zamiast siedzieć tam w ulu, to tutaj jesteś na, na, na meczu.
Zamiast pszczoły masać, kurwa.
Proszę bardzo, S P trzy B M L.
Ciemno już jest.
S P sześć Basia Urszula Ksawero, S P trzy Brawo Mike Lima.
Głowę, głowę do, do ula.
No, robiłem, wiesz, bo dostałem kolana, robiłem centralne w centrum, nie? No ale już ciemno, no i wiesz, to y, podporniki tego wziąłem, linią pociągnąłem, żeby to do jutra mi wyschło, wiesz?
Ciekawe, czy najlepszego budowlańca wołał.
I tak sprawka wygląda, że tego,
Muszę ci coś jeszcze dać.
Co?
To coś tam jeszcze tego dostaniesz za ten miernik.
że i dlatego mnie tutaj, jak to się mówi, usłyszałeś, bo już ciemno, no to nie ma co robić, a to pomalowane i tak dalej.
Nie, nie, nie bierz, on tak u mnie leży. Ja mam jeszcze dwa w Skodzie w bagażniku. Tylko że jeden mam całkiem nowy, a jeden używam, nie?
O, tak by to
Zawsze
Wyj, wy,
wyglądało, panie
jednego mam, wiesz, w zapasie.
No tak.
e, Ryszardzie.
Dla sprawdzenia. Wyj, wyjąłem diody germanowe, tam były sparowane i włożyłem do przyrządu, ale muszę go skalibrować, zobaczyć, jaka jest asymetria, jak obróci się.
A teraz mi powiedz, czy to przemówienie tam do narodu palnąłeś już i czy był gromki aplauz? O, S P sześć P U X, S P trzy B M L.
Nie?
S P trzy Bravo Mike Lima to S P sześć B U X i S P sześć P T T. W zasadzie to bardziej ważne jest P T T. Yy, w niedzielę mam zebranie, to tam coś będą nawijać, nie? W niedzielę dopiero, także na razie tam specjalnie.
Powiedz Stachowi, że ma wysłać Q S L-kę do klubu.
No właśnie, kartę Q S L tutaj, żebyś tam do klubu wysłał. S P, S P sześć P T T.
Że pan prezes się upomina. I zapytaj się, czy ma mu F szesnaście posłać.
A ten, ale zaraz, ty, ty chyba, ty, ty jesteś P Z-kowiec, czy nie jesteś P Z-kowiec?
F jeden może.
Co mnie to obchodzi?
Proszę bardzo.
To jo?
Nie, Klubowic? Nie.
No ty, no przecież pytam się, czy Stanisław S P trzy Bravo Mike Lima jest członkiem Polskiego Związku Krótkofalowców?
Jeszcze nie, ale jestem sympatykiem i od stycznia już będę.
O, brawo.
No to najwyższy czas, już tu brawa dostałeś gromkie, wiesz?
I się wyratował chłop, kurwa.
No.